Siemanko wszystkim, z tej strony Florek i Kycu.
Witam.
E, dzisiaj wyjątkowo ja siedzę przy komputerze i gram. Nagrywamy dzisiaj Taerna, jest to pierwszy odcinek z serii yy, właśnie tej. No i nareszcie z programem do nagrywania, z czego się niesamowicie cieszę. A więc przejdźmy do rzeczy. Yy, Zaczynamy od początku i tutaj yy, mamy ogólnie od podpowiedzi, tak? Mam jeszcze jedno konto, na którym yy, mam yy, załatwione te inne sprawy, mam dosyć duży level. No ale teraz nie ma na to czasu, yy, mamy wspólne z Kyckiem konto, no i yy, zaczynamy od nowa, aby ogólnie tym, którzy dopiero zaczynają, pokazać mniej więcej, o co tutaj yy, biega.
Tak. Biega. No. Okej.
No dobrze, a więc mamy tutaj punkty akcji, punkty obrony i punkty obrony przed... Yy, przed czym to? Przed tymi urokami wszystkimi, nie?
Tak.
No i tutaj ustawiamy yy, tutaj trzy, na przykład tutaj trzy paski, ale nam oczywiście nie pozwalają.
Obron... Właśnie.
Trzy paski, tutaj yy, mamy tą yy, obronę przed łucznikami.
Niech będzie dwa.
Tutaj chyba dwa, jeżeli się nie mylę. Yy, a nie, tutaj nic. Okej, i on nas atakuje i strzelił nam headshota z całej siły.
Tutaj się bronimy właśnie.
Tutaj się broni przed atakami z bliska. Okej, wszystkie ataki fizyczne zostały obronione. I teraz y, ustawiamy aż na cztery y, obronę y, z daleka. No ale urokiem nas załatwił. Y, no dobrze. Oczywiście obroniliśmy się. Y, no dobrze, a więc teraz musimy tutaj ustawić
Podsumowanie drugiej rundy teraz. Dwa. Na dwa oczywiście. Widzimy?
na dwa. Tak jak podpowiadam oczywiście, bo jak inaczej zrobimy, to oczywiście nie da się.
Przegramy. No nie da się dokładnie.
Obroniliśmy się. Przejdźmy teraz do ataku. Najpierw zwolnimy trochę P A, czyli jakichś tam punktów, nie? Tutaj do dwóch, tu do dwóch i tu do jednego.
I tu do jednego.
I tutaj ustawiamy zwykły atak na dwa.
I tutaj.
I ja może sobie jeszcze z dobrej woli ustawię rzut kamieniem. Kurde, nie da się. Oczywiście nam nie pozwalają, no.
No i, no i teraz atakujemy, ale on się broni.
Brawo.
No i
Bardzo dobrze się broni. Yy, w sumie tak jak yy, zawsze jest w tych różnych tych, no, grach.
teraz gra. Ładnie.
Tak, jak zrobimy wszystko według instrukcji, to i tak wygramy, a więc ta, taka już ustawka, nie? W sumie trochę mu życie przed chwilą zabrałem, a więc tak, teraz rzut kamieniem. Nie, ja chcę na cztery, a oczywiście trzeba na trzy, bo inaczej, kurwa, człowieku nie kliknie.
No dobrze, strategię. Aby uprościć ustawienie ataków, możesz czytać jednym kliknięciem gotową strategię. Aby to zrobić, kliknij na jeden z dwóch przycisków obok zegara. Dwójeczkę może. I to mniej więcej tak wygląda.
No i klikamy na zegar. No i teraz trzy ataki. U!
No i nice. I gitara gra. Yy, Okej, po walce naciśnij ikonkę odpoczynku, aby zregenerować utraconą energię. No dobrze, a więc yy, tak, tutaj wyjdziemy, gdzie mamy iść.
Y, Tutaj jest. Tak, i tutaj jest odpoczynek.
Chwilę odpocznę. Chwilę sobie odpocznę. Chociaż nie mam już po co, bo w sumie mam pe pe pełną manę i życie i tak dalej. Yy, tutaj jest kto? Mm, tak, ten facio. Jest jeszcze Maja i Paul chyba to jest, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, ustawiam sobie dwa, jeden. Yy, to jest, ja robię oczywiście według swojego uznania na cztery. Chociaż to nie jest moje uznanie, po prostu tak jakoś mi się klikło, że tak powiem. <laughs> Zawsze ustawiam zwykły atak i rzut kamieniem. Na trzy i na cztery, no ale tak jakoś wyszło mi niefajnie.
Dziewczyna już leży.
No, to jest chyba Maja, jeżeli dobrze pamiętam.
Niestety.
Jeżeli nie, no to źle <laughs> pamiętam. Yy,
Już.
dobra. I teraz jakby zwolnię sobie tutaj jedno, jak tylko będzie moja kolej. Yy, to w ogóle zmienię na rzut kamieniem. I tak mniej więcej to będzie.
Potworki.
Później jakąś może strategię wezmę, jeżeli w ogóle zdążę. Chociaż widzę, że on tutaj raczej yy, ma łatwe uniki tutaj do zwykłego ataku, a więc jedynka to jest taka, dwójeczka może. O, tutaj będzie już dobrze.
Łatwiej.
Zdecydowanie łatwiej, bo to trzeba ogarnąć, bo na przykład jak zobaczymy, że unika łatwo dosyć ataków z bliska, to musimy ustawić tak, żeby ataki z daleka bardziej u nas funkcjonowały. No dobrze, a więc powtarzam sytuację.
No. On już unika.
Mhm, też unika. Dobrze, w takim razie teraz ustawię sobie na jedynkę, jeżeli w ogóle go nie zabiją.
Dobra.
Chociaż to nie ma w sumie teraz sensu, nieprawdaż, bo już ile mu życia zostało? dwa H P, że tak powiem. No.
No.
Dobrze. No więc wygraliśmy i okej w ogóle.
Następną bitwę. Pauli Maja.
Jeżeli ktoś nie, nie zna tej historii, to powiem tak, że, że to się zaczęło tak, że żyliśmy sobie w spokojnej krainie, że tak powiem. Yy, Mam tutaj nowy sprzęt. Żyliśmy sobie w spokojnej krainie, wszystko grało i tak dalej. Ale nagle yy, wojska z yy, sąsiedniego jakiegoś królestwa yy, Zaatakowały nasze i to się wszystko zaczęło, zaczęły rozwalać wszystko i tak dalej. I teraz właśnie będziemy z, mi, z nimi walczyć. Oczywiście nie, nie chcę spoilerować czy coś, ale nie damy sobie rady i musimy i będziemy musieli uciekać. No dobrze.
Oczywiście prosimy o łapki w górę.
Przy okazji, jeżeli Wam się odcinek spodoba, prosimy o y, łapkę w górę.
W górę.
No ale dobra, y, już nie żebrając y, o łapki i subskrypcje, jedziemy dalej.
Subskrybowanie.
Mm. Normalnie powiedziałabym, żebyś trzymał łapy przy sobie, ale ledwo mogę się ruszać. Też mnie kiedy, kiedyś prowadziłaś, pamiętasz? Paul wino przyniósł. Nie wiedzieliśmy, jaką ma moc. Tyś wiedział, jaką ma moc, ale dobra, nie ma czasu na wspominki. Musimy dostać się do wioski. Jasne, ruszajmy. A więc idziemy do wioski. To bez sensu, Florek&Kycu. Z Mają na plecach nie mamy szans. Musimy sprowadzić pomoc z wioski. A kto pomoże wiosce? Wioska płonie, widać dym nad lasem. Niech to szlag, racja. Musimy się rozdzielić. Jeden z nas pobiegnie do wioski, ostrzec bliskich, a drugi rozstanie się z Mają. No i musimy tutaj wybrać. Ostrzegę mieszkańców lub zostanę przy Mai. Ja ostrzegę mieszkańców, więc idę do wioski. Idziemy. Yy, tutaj mapa zadania, oczywiście wielka ucieczka i idziemy tutaj. O. To się nam chwilę będzie ładować.
Oczywiście będziemy nagrywać jeszcze e, różne tego typu gry, więc proszę w komentarzach e, piszcie, czy podobało wam, czy podobało wam się ten odcinek. Jeżeli tak, to będziemy więcej takich odcinków robić. Tak, no. Więc piszcie.
Mhm. Dobrze. Yy, niedługo kolejny odcinek, yy, tak powiem, między, między tematem. No ale jedziemy dalej. Leon, nie idź prosto, bo zginiesz. Biegnij na skarpę i zrzuć na nich głaz. Biegnę. Dobrze, jedziemy tutaj.
I to będzie właśnie fajny moment.
<laughs> I uwaga!
Za... No, no, no tutaj jest...
Nieźle się polała krew, co? Dobra, tutaj muszę z nim walczyć, no niestety. Nie mam zbyt dużo siły i tak dalej. Życia w ogóle mam mało. No ale cóż, mam poradzić.
Mamy tylko sto czterdzieści życia. Więc...
Przeżyję. Nie martw się.
Nie no, spokojnie.
Dobra. No nieźle, nieźle mu życie zabrałem. Podoba mi się.
Bardzo dużo.
Ale ten mi znowu zabierze, bo pamiętam walkę na tamtym koncie. On dużo mi zabiera, ale w sumie ja mu i tak wtedy tak dowaliłem.
Unika, ale teraz już ginie.
No, dobrze.
I jeszcze zostaje właśnie nam drugi utorski ścierwo. I ma on pięćdziesiąt K P, jak się nie sądzę.
Łatwo go załatwię, spójrz, <laughs> łatwo załatwię.
No.
No i ile mu życia zostało? A ile mi? <laughs> Zresztą niewiele życia mi zostało. Jeżeli ktoś jeszcze nie, nie do końca ogarnia to i nie grał, no to mm, życie to jest to czerwone, mana to jest z tego co pamiętam niebieskie.
Uuu, to niebieskie
No dobrze, a więc wyjdź, już wszystko załatwione, więc jedziemy do wioski. No, no nie no, tutaj jesteście Tarnijczycy, gincie, haha.
się.
Dobra, tak, już po was. O nie, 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 nie.
Dobra.
<laughs>
Mamy pełne życie.
Prawie pełne.
No prawie pełne. Ale zawsze coś, yy, więc będziemy się starać jak najlepiej wy, no, przeżyć po tej walce, żyć jeszcze, a nie już koniec, skończyć tą grę.
Właściwie, y, jeżeli dobrze pamiętam, to kiedy tutaj walczyłem, y, zginąłem chyba na tamtym koncie. I miałem takie coś, że y, grałem ze śmiercią w karty. Mm. No dobra, na razie nic nie zmieniam, na razie jest jak jest. O, nie, wygram to i ucieknę. Ojciec ich załatwi, mój, niby mój, tak? Yy, I ucieknę, yy, ucieknę stąd, nie? Zaraz powie, ty uciekaj, a ja się z nimi rozprawię. Coś takiego będzie. Niezłe triki, co? Dobra. Mogę w sumie... Dobra, uciekaj, czyli muszę uciekać. Dobra. Okej, i idziemy teraz tutaj.
Polecam wam
O mój Boże. Yy... Malina Koła, to twoja sąsiadka. Dawno temu, jak była młodsza, po, yy, podglądaliście ją z Paulem w kąpieli. Leży teraz martwa, okrutnie okaleczona przez utor. A tutaj jej mąż. Yy...
Maria.
No dobrze. Yy, a więc idziemy tutaj, wchodzimy do środka. Tutaj jest w ogóle mm, niby nasza matka, powiedzmy. Mm.
Tylko chwila, zobaczymy. Okej. Wszystko
Matka, jesteś, gdzie ojciec? Musimy uciekać, wieś płonie. Jest za wsią, uciekajmy. Wszystko mam przygotowane. I wybiegamy przed dom.
musimy już.
Tutaj mamy ojca, z tego co widzę. Biegnijcie nad potok, tej ścieżki szybko nie znajdą. Tam się spotkamy. Jesteś ranny. To nic, bierz matkę i Alenda i uciekajcie. Ja zatrzymam Utorczyków. Nie zostawię cię tutaj. Biegnijcie, bo wszystkich nas zabiją. Teraz ty jesteś odpowiedzialny za rodzinę. Nagle pojawia się wielki Utorczyk. Mamo, Alend, uciekajmy. A więc uciekliśmy niby. I tutaj szykuje się kolejny filmik, ale nie, yy, nie będę was zanudzać. A więc tak, yy, Kogo tu mamy? Matka. Mówili, że w Talii y, będą y, czekać na okręty.
Będziemy...
Że Imperium Haligradu udzieli wszystkim azylu. Co się okazuje? Trwa oblężenie. Wszędzie utor i tylko ten obóz. Są okręty. Musimy wyrąbać sobie do nich drogę. Lub zbiera się nasza armia, dostaniemy się do statków. Ym, hmm, hmm, hmm. Chyba to pierwsze, no w sumie to dla mnie jedno i to samo. Yy, no i właśnie, zgubił się mm, nasz brat. A więc musimy go gdzieś poszukać. Nawet już sam zapomniałam, gdzie on wtedy był. Mm.
Masz...
Zaraz tutaj. Mhm, tam muszę iść do obozu. Obóz uchodźców. No dobrze, więc muszę pogadać z Bogasem. Czego chcesz? Jeśli wiesz yy, coś o tej kupie, która zdradziła autorom nasz podkop, to słucham. W przeciwnym razie nie zabieraj mi czasu. Yy, niedługo będziemy ruszać. Ruszać gdzie? Lub po prostu zapytamy się, o jaki podkop chodzi. Yy, no, zapytam się, gdzie yy, mamy ruszać. Przed siebie. Nie zamęczaj mnie głupimi pytaniami. Mam ważniejsze sprawy na głowie. Małego chłopca szukam. Nie zgłosił się tutaj? Nie, nie zgłosił się. Nie ty jeden kogoś szukasz. Chciałbym ci pomóc. Wszystkim chciałbym pomóc. Ale to niemożliwe. Teraz wyjdź. Rozumiem. Dziękuję. Tutaj jeszcze kogoś mamy. To ty, Florek&Kycu, udało wam się uciec, ale mi wszystko powiedział. Znalazłeś go? Nic mu nie jest? Wszystko z nim w porządku. Skolegował się nawet z jakimś kundlem. Słyszałem też o własnym ojcu. To straszne, co się stało. Tak, jeszcze nie możemy się otrząsnąć. A ty, jak się tutaj znalazłeś? Jak twoja rodzina? W porządku, jeszcze nie dotarli do obozu, ale może niedługo. Nie udało y, mi się pomóc Mai, dopadli ją. Dopadli? A ty przeżyłeś? Ogłuszyli mnie tylko. Kiedy doszedłem do siebie, Mai już nie było. Ani martwej, ani żywej. A z wioski zostały zgliszcza. Pogadałem później. Poznałem taką jedną. Poszukamy ustronnego miejsca. Kto wie, czy dożyjemy jutra. Fajnie było cię spotkać. Do zobaczenia. A więc idziemy z braciszkiem do tego yy, obozu i gadamy z matką. Alent, jesteś, tak się bałam. Florek&Kycu, yy, gdzie go znalazłeś? Paul go znalazł. Jest w obozie. Paul? Nasz Paul? Yy, czemu go nie przyprowadziłeś? Jak jego rodzice? Nie chciał o tym rozmawiać. Spotykał się z jakąś panną poza obozem. Nie chciał iść ze mną.
Zawsze uganiał się za dziewczynami, to dobry chłopak. Krążą plotki, że lada chwila ma ruszyć nasze natarcie na Utor. Podobno Bogas ma tu być lada chwila. Im szybciej, tym lepiej. Jestem gotów do walki. Ciekawe, czy Paul wie, że rusza natarcie. I zdobywamy poziom. Dostajemy cztery punkty do dystrybucji. Zręczność, siła, punkty życia i mana. Dobrze, jeszcze tutaj ustawiamy sobie y, te takie ataki właśnie. Mm, poziom umiejętności. Ustawiamy na przykład, powiedzmy tu, y, dynka. Ha, nieźle. Awansuj. I to jest z tego mniej więcej. I możemy chyba sobie, tak, musimy zamknąć okno. I jest Bogas, tak, znowu z nim gadamy. Taern wzywa nas do boju, musimy przebić się do portu. Czekają tam na nas haligradzkie statki. Każdy zdolny do walki ma stawić się na placyku pod bramą. To rozkaz. Zastanawia się, czy Paul wie o, mobi- o mobilizacji. Planujesz go odszukać. Idziesz z Bogasem na miejsce zbiórki. Uwaga! Bezpowrotnie rozstajesz się z Paulem. Raczej to pierwsze i idę go odszukać. A ponieważ wiem, gdzie on jest, to go znajdę. No, jeszcze tutaj. Do szeregu leniwe łajzy, jest utorska krew do wytoczenia. Jeszcze chwila. Tak jest, już ruszam na miejsce zbiórki. Uwaga, stracisz możliwość odszukania Paula. Jeszcze chwila. I idę go odszukać. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę i mam nadzieję, jeżeli, że jeżeli yy, zobaczy, że Wam się spodobał filmik, yy, to, yy, to nakręcimy kolejne. Yy, no i tutaj mamy właśnie ten zaułek, gdzie poszedł Paul. Za chwilę dowiemy się ciemnej yy, prawdy, czy tam czarnej, już jak to woli. Ustrojstwo. Z urządzenia wydobywa się głos z wyraźnym utorskim akcentem. Paulu Taernijczyku, dobrze się nam przysłużyłeś, ale zataiłeś plany waszego wymarszu. Nie dotykam urządzenia. Wobec tego poniesiesz karę, zwłaszcza że już cię nie potrzebujemy. Egzekucja twoich bliskich jest faktem. Odsuwasz się od urządzenia. Tutaj jest ten Paul. Zabili moją rodzinę, tak po prostu, pomimo zdrady, jakiej się dopuściłem. Wszystko na nic. Ty? To ty byłeś zdrajcą w obozie? Mieli ich wszystkich, rozumiesz? Starałem się narzędzie. Chciałem ratować rodziców. Co miałem robić? Yy, no i wybieramy jedną z trzech. Tutaj akurat yy, Myślę, że nie będę aż taki wredny i tak dalej, no ale w sumie zdradził ten cały Taern. Yy, a więc nie ma wybaczenia dla zdrady, no tak, nie ma. Yy, co chcesz zrobić? Wydać mnie, zabić? Moje życie i tak się skończyło. Yy, no a więc co tu, co tu, co tu wybrać? No musi, no i tak, dobywam miecza i go właśnie yy, zabiję. A ponieważ on nie będzie mnie atakował, no to maksimum wszystko praktycznie. Jeszcze z dynki sobie wezmę. O, jak z dynki go walnąłem. No dobrze, a więc no powiedzmy sobie szczerze, zasłużył sobie. Mm, zdradził Taern. No a więc tak, odpocznijmy, a za ten czas zobaczę, co to za zadanie. Idź do Bogasa na zbiórkę. Paul okazał się zdrajcą, zdecydował się go zabić. Idź do Bogasa. A więc idziemy.
Jeżeli podoba wam się ten filmik, właśnie lajki.
Dobrze, Kycu nie żebraj. <laughs> Te, takie moje motto, Kycu nie żebraj. A więc tak.
Więc
Kurde, no. Gdzie to jest? Dobra. Gdzieś ten Bogas musi być. Tu albo tu, tu. Sorry, zbagowało mi się coś i w ogóle ledwo yy, właśnie nic nie widać. Jesteś wreszcie. Są już wszyscy? Nie. Nie ma zdrajcy, który wydał utorom informację o podkopie. Co wiesz na ten temat? Mów natychmiast. Przyjaciel z mojej wioski, Paul, zdradził. Gdzie on teraz jest? Nie żyje. Wymierzyłem mu karę w, twoi, w imię Taernu. Doskonale, Flo, Florek Kycu. Dziękuję ci za lojalną postawę.